Brytyjczycy zamarli. Rodzina królewska ma si powiększy, wielkie zaskoczenie. Rodzina królewska w banie rozpoczba witowanie. Okazuje się, kreska e jest kabat niedługo si powiększy. Ksi kreska Niczka Karolina oraz Ksita Jerzy i Ludwik będą mieli si z kim bawi, bowiem ju kreska niedługo na wiecie pojawi się kolejny dziedzic BDZ dziedziczka. Informacja dotarła ju kreska do wszystkich brytyjskich mediów, a ze wszystkich stron pewien gratulacje i słowa wsparcia. Rodzina królewska si powiększy. Wielka Brytania w euforii. Jak poinformowały brytyjskie media, Ksi kreska Niczka Eugenia spodziewa się swojego pierwszego dziecka. Kobieta 12 października zeszłego roku wyszła za Jacka Brooksbanka byłego menadżera kreska era klubu nocnego. Para poznała się 8 lat wcześniej podczas wyjazdu na narty. Choć kreska dwór królewski nie potwierdzi jeszcze tej informacji, to Brytyjczycy ju kreska zaczęli radosne witowanie. Nie jest tajemnic, kreskę E, wie kreska upieczone map kreska etstwo rozpoczbo starania o dziecko tu kreska po lubie. W Wielkiej Brytanii pojawia się kreska nawet zakłady dotyczące tego, jakie imię dostanie przyszły potomek. Ksi kreska na Kate równie kreska jest brzemienna? Szokujce doniesienia. O ci kreska ach w rodzinie królewskiej w ostatnim czasie jest wyjątkowo giebono. Zaledwie par dni temu tabloidy obieg bawie o tym, kreska e kolejnego dziecka spodziewa się równie kreska ksi kreska na Kate. Byłaby to ju kreska jej czwarta ci kreska A, która zbiegłaby się w czasie ze stanem błogosławionym Meghan Markle. Ta informacja bardzo szybko została jednak obalona, a poddani z niecierpliwości wyczekuj teraz dziecka ksi kreska Niczki Eugenii oraz ksi kreska nej Meghan.
Dziecko księcia Harry'ego oraz Meghan Markle pojawi się kreska na wiosnę. A media na całym świecie spekuluj zarówno o płci, jak i o imieniu przyszłego następcy tronu. Z nieoficjalnych informacji wynika, kreska para królewska będzie miała syna. Jak będzie naprawdę dowiemy się jednak dopiero za kilka miesięcy. Rodzina królewska w szoku. Do wypadku doszło na wjeździe na drogę szybkiego ruchu A149. Oczywiście na miejscu błyskawicznie pojawiby się odpowiednie SB-B, które zabezpieczyby miejsce zdarzenia oraz zaopiekowaby się osobami, które odniosły obrażenia podczas zderzenia. W wypadku braby udział dwa samochody, w jednym z nich znajdował się książę Filip. Policja potwierdziła doniesienia, kreska w całym zdarzeniu obrażenia odniosły tylko dwie osoby. Że ZDJ z miejsca wypadku wynika, kreska samochód księcia Filipa na skutek uderzenia przewróci się na bok. Na SZCZ, dla wszystkich fanów rodziny królewskiej, książę Filip wyszedł z tego bez szwanku. Dla wielu osób jest to prawdziwy cud, bo nie ma co ukrywa, ksi mają kreska swoje lata. A u osób starszych o wiele łatwiej jest o jakiekolwiek uszkodzenia ciała podczas takich zdarzeń. Cała rodzina królewska na wie o wypadku a kreska zamarła z przera kreska enia. Mo kreska na powiedzie nawet, kreska M monarcha wygra na loterii z losem, bo całe zdarzenie wygląda bo naprawdę groźnie. M królowej został przetransportowany do rezydencji w Sandringham, gdzie przebadano go przez królewskich lekarzy. Świadkowie tych przera kreska ajcych wydarzeń potwierdzili, kreska M monarcha był cały czas przytomny, ale bardzo zszokowany i WSTRZ, nity.
Nie da się ukry, kreska e przy takim wypadku jest to jak najbardziej zrozumiałe. Ksi na pewno najadł psi strachu, ale niestety niektóre zdarzenia su kreska od nas absolutnie nie zale kreska ne. Filip oraz cała rodzina królewska zapamięta ten dzień na bardzo długo. Meghan ubrała się jak Diana. Ona Harry'ego wygryzie Kate? Zwana królow ludzkich serc Diana Spencer, matka księcia Williama i Harry'ego miała szczególne wyczucie w sprawach mody. Przez lata sprawowania obowiązków ksi kreska najwali czarowa kreacjami, które CZ100 oddała na aukcje charytatywne. Nic dziwnego, kreska e tu kreska po rozwodzie z Karolem została ikon popkultury. W nawiązywaniu do jej wyglądu specjalizuje się obecnie Meghan, która ju kreska po raz kolejny przywdziała sukni stylizowan na tej, która za bo kreska Y ba w przeszłości Diana. Wizyta pary księcia Sussex na spektaklu w Royal Albert Hall była doskonała pokaz, by zachwyci i zjawi się w inspirowanym Dian stroju. Do tego Meghan miała na sobie bransoletkę bezpośrednio po swojej zmarłej teściowej. Rodzina królewska przygotowuje się na najgorsze. Od kilku miesięcy trwają ciche przygotowania do zmiany na tronie Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, w których ukrywaniu pomaga nawet nieco nagbaniany przez media konflikt na linii Meghan-Kate. 92-letnia, najdłuższa panujca monarchini w historii, L-Bieta 2 jest ju kreska niestety w podeszłym wieku i wszyscy na dworze oraz w państwie zdaj sobie z tego spraw. Przyczynkiem do szerszego poruszenia tematu byłby niedawne 70. Urodzony jej syna i następcy tronu Karola, który, co warto przypomnieć, jest najdłuższej w historii czekającym na sukcesję księciem. Niechybne odejście królowej jest jednak czym, na co monarchia przygotowuje się od lat i do czego jest przygotowana od zawsze. Tradycyjny ceremonia przekazania panowania jest na swój sposób zamrokreskany i tylko czeka na rozpoczęcie.
Jeszcze tego samego dnia, w którym Elżbieta II umrze, Karol wystąpi publicznie jako nowy król. Notabene nastąpi wówczas zmiana w tekście hymnu królestwa i słowo Queen zostanie zastąpione słowem King do czasu nastania następnej królowej. Księżna Kate zaszokowa swój sylwetk. Brytyjczycy s przera kreska eni. Jedna z najpopularniejszych CZ bonkit brytyjskiej rodziny królewskiej ma wiele obowiązków niezwiązanych bezpośrednio z dworem. Podobnie jak jej odwiedza przedstawicieli zawodów zaufania publicznego, szkoły, szpitale, czy jednostki wojskowe. CZ to zjawia się tak kreska e w miejscach odpowiedzialnych za edukację. Kilka dni temu Ksi kreska na Kate z bo kreska Y wizyt w Islington, gdzie spędzi dziec z dziećmi. Jej stylizacja jak zwykle bywa doskonała, po tym razem nie zdecydowała się na oficjalny ubiór. Ksi kreska na zjawi się na miejscu na sportowo, czyli w dżinsach, kurtce i traperach. Do tego miała rozpuszczone włosy i delikatne, złote kolczyki. Niestety przylegające spodnie ujawniły jej ni kreska ez ni kreska zwykle wag, która zaniepokoi poddanych. Internet kreska huczy od spekulacji dotyczących stanu jej zdrowia, który w oczywisty sposób mo kreska e rzutowa na sylwetkę dzieci Williama i Kate. Niewiele ponad rok po ślubie, para Ksica Cambridge ogłosi ba, kreska e spodziewa się pierwszego potomka. Ksi kreska e George przyszedł na świat w grudniu 2012 roku. Na początku maja 2015 roku na świat przyszła natomiast jego siostra, Ksi kreska na Charlotte. William i Kate pragnęli najwidoczniej choć trochę dorówna innym CZ bonkom rodziny i zdecydowali się na trzecie dziecko. Pod koniec kwietnia zeszłego roku w szpitalu St.
Marys w Londynie, tradycyjnym miejscu narodzin dzieci Ksite, na wiat przyszedł Ksi Louis. Zwa kreska na trzeci i wiele obowiązków obecna sylwetka Kate jest tak niepokojąca. Redakcja pikio.pl na nadziej, kreska E nie jest związana ze złym stanem zdrowia przyszłej królowej.